Witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku już z serii na kanale SteamWorld Dig dwa. Rozpoczynamy od rozmowy z burmistrzem tym razem. No i teraz właśnie ten Red Rock Passage jest otwarty i mogę teraz szukać raz tego jeszcze głębiej. Ten bot dalej jest zaginiony. Nie zapomnij przynieść oczywiście bogactw. Powinno być czyste kopanie, żeby ochronić ścianę, kochanie. Eee, Co? Um, myślę, że twój kolega mógł się poślizgnąć przez jedno z nich, cholerne pęknięcie. Aha. Eee, if I was you, Mason Station. No, Okej, okay, czyli zeszłaby do stacji Masona. Mm, powinno być e, stara maszyna, która sprawi, że twoje życie będzie o wiele łatwiejsze. No dobra, zobaczymy. You mean the one... Mm, czy ma na myśli właśnie jego brata, który są zamurowane podczas układania cegieł? Well. E, tarnacja? Nie wiem, co chodzi. Założę się, że potrafisz naj... najspośno obejść te cegły, jeśli badasz to miejsce. Hey, now. Słuchaj teraz. Y, jeśli coś z... Um, zgłosi każ otwarcie przez ciebie do mnie, żebym mógł mieć kogoś, który zała załata ścianę. O kurde, ale głęboko teraz trzeba zejść. Uhuhu. No dobra. Mm, find the world map. Pressing escape. No, trochę głęboko jest, nie powiem. E, ale dobra. Artefakty, mam dwa. Mm. Dobra, udało mi się znaleźć. Dobra, mogę dalej z nimi gadać. No i Mason Station zejdziemy. No dobra. Yy, to nie ma znaczenia. Dobra. Yy, no idziemy kopać dalej, tak? W takim razie. Red Rock Passage. Przecież to są jakieś drzwi. A, dobra, już wiem, o co tam chodziło z tymi drzwiami. Bo tu się musiałem przedostać. Ale poczekajcie, właśnie możemy tam wrócić jeszcze, czy nie bardzo?
Mm, nie wiem, jaki to jest sens w sumie wracania do tego. Nie, chyba za bardzo nie ma. Dobra. Ma co? Naszym zadaniem jest kopanie, więc tym się skupmy. Na kopaniu tego. Ym, nie to. Nie, nie tu, nie tu, nie tu. Kurwa. Skupmy się na kopaniu, więc... Mm. No i lecimy. Red Rock Passage. Dobra. Mm. No i trzeba się zagłębić jeszcze głębiej, tak? Mm. Dobra. Nie to. <laughs> Ja pierdzielę. Czekajcie, nie mam wody już. W sensie jest teraz inny system tej wody. Ale do wiele rzeczy łatwiej się jest, jest się dostać. Nie, mo nie mogę. Cholera, no nie mogę, to już tak wysoko nie sięga? Co ty gadasz? No nie gadaj, że to zmarnowałem tyle, tyle czasu, żeby się dowiedzieć tego, że to nie sięga tam. Kurwa. Nie sięga. Dobra, wejdźmy na powierzchnię, bo i tak już to, to, to dużo zmarnowałem światła. A przynajmniej woda się regeneruje, tak zauważyłem. Wziąłem też troszeczkę gierkę, bo mam wrażenie, że była troszkę za cicho. Um, no i w sumie tyle się zmieniło. Kurczę. Nic nie ma. Dobra, to to zostawimy. Tu w zasadzie też nic nie ma. Oczywiście możemy zejść głębiej, tak na skrót bym powiedział. Dobra, tu nic nie ma, okej. Tu z tego środka ogarniemy. Mamy jakimś cinnabar. No, czyli tam nic specjalnego.
Dobra, tutaj też zaciukamy tego siutka. Wow, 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 wow. Dobra. Absolutnie nie tak chciałem. Dobra. Zrobimy tak. Ała! Ale dobra, nie umarłem też, na całe szczęście. Już myślałem, że umrę. Powiem szczerze. Um, wystrzelmy to. Hmm. Dobra. A? Może tak? Nie, tak nie zadziała. Kurczę. No dobra. E, Okej, już widzę, już widzę, jak tam trzeba się przedostać. Need water. No to mam tu water. Cholera. Tak nie zadziała. Kurde. Dobra, wydostajemy się stąd. Już słabo co widać. No. A dodatkowo też sprzedałem parę tych rzeczy. Mhm. Dobra, chodź tu. Tak, mam coś tam cennego. Już mało co zarobiłem, osiem dolarów zaledwie. Eee, czekaj. Hmm. Nie wiem, o co mu chodziło. No ale dobra. Nie było chyba to nic ważnego, mam taką nadzieję. Coś od ciebie jest. Dwa artefakty. No tak, jeżeli trzy razy, to coś mi da. No dobra, dobra!
No tak, no wiem, że to trzeba niszczyć coś, no tych, tych frajerów. No dobra, tam nic ważnego nie powiedziałeś w sumie. <clears throat> Co jest? Mogę wejść? Nie mogę. Poczekajcie, ale jak zrobię tak. O właśnie, co tutaj jest? O proszę, jakiś nowy poziom. Hmm. Mamy nowych ziutków tutaj. Dobra, porozmawiajmy sobie z nimi. Trader Carson, no właśnie. A, I just loving work. Po prostu lubię tutaj być, yy, kolorując całe miasto. Yy, Okej. Okay. Tu u niego możemy a, chyba też yy, tymi, kok, tymi koksami być. Yy, tutaj tego nie rozumiem do końca. O co mu chodzi? Autor na myśli. Yy, zazwyczaj wybieram jedną z sprzedaży stoczni lub sklep społecznościowy w okolicy, ale niektóre można znaleźć na wolności. Okej. Okay. Um, robią ten odrębny rodzaj klekot do zgrzytania? Co? Um, aby je ukorzenić, po, potrzeba wyszkolonego ucha, aby ukorzenić. E, aby wykorzenić, ale jeśli posłuchasz właśnie, usłyszysz się. Teraz mam kilka no, tych upgrade'ów do e, zębów do obciążenia, w sensie no tych koksów. E, uczciwa cena. E, czekaj. You can have shiny. Okej, czyli u niego jest takiego, po prostu u niego jest taki, taka wymianka za mm, jedn, za jednego koga muszę dwadzieścia pięć dolarów. No ale nie teraz. No nie teraz, nie teraz, okej. Dobra, dobra. E, okej, czyli u niego jest taki deal. Spoko. Tego gościa to nie wiem. Do tego gościa to nie wiem jeszcze, jak mam się dostać. Tylko jeszcze wyżej. No do niego chyba jeszcze nie mogę. Może tu jakoś. Ale chyba nie. No nie, do tego gościa jeszcze nie mogę. Um, dobra, ale mogę do ciebie. Kimkolwiek jesteś. Wow, to nieźle wyglądająca rakieta. Czy coś takiego. Um, no, robi wrażenie.
E, tak, od kiedy major, mm, no, burmistrz um, jest um, jakby, ponieważ burmistrz jest wysoc, jest wysokie, wysoko, wysoko nieusatysfakcjonowany, muszę pomyśleć o planie awaryjnym. Mój moment mówi mi, że coś się dzieje e, właśnie odnośnie tych trzęsień ziemi. Zobacz. Nasza kopalnia jest kopana wzdłuż uskoku. E, jedno wielkie trzęsienie i ta całość może się zawalić. Aha, to fajnie. Mm. Protekcyjna ściana na dole. E, może jest naprawdę, jest naprawdę cudem. Um, była ściana po, pod moim malutkim, malutkim jakby, no miasteczkiem Tumbleton tu, że, te, że też. Właściwie to jest ta sama ściana. E, to jest kontynuacja i go idzie mi, no, długimi kilometrami. To jest um, to jest naj, najbardziej, najlepsza, największa pojedyncza struktura, która istnieje. Gdybym, gdyby, gdybym, kurwa, dorastał tutaj, zobaczyłbyś ją z kosmosu. Eee, eee, czekajcie, co? Eee, eee, jej, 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 jej. O co tu chodzi? Mm, sorry, już sekundka. Eee, cała ta cegła. Um, co? Dobra, nie, nie wiem. The Shiners are... E, Homo devolvis są dość przebiegli, jeśli chodzi o konkretne tematy. Nie wiem, co są Homo devolvis. E, ten księżycowy sok, który mają wymyślone, by radzić sobie z życiem pod ziemią, jest wyjątkowy. Jest bardzo jest mutagenny, oczywiście uzależnienie, ale jest też niezwykle efektywnym źródłem energii. Um, próbowałem, właśnie próbowałem go spalić na rakietę, na paliwo we wcześniejszym eksperymencie, ale to okazało się zbyt niestabilne. No dobra, okej. Okay. Um, no chyba tyle. W sensie... Yy, w sensie, no nic więcej nie powiedział na razie. No dobra.
W takim razie tak, no tutaj dużo rzeczy nie odkryliśmy aż tak. Myślałem, że troszkę więcej się uda. W ogóle zmieniam narzędzia, jak klikam A albo D. Ciekawostka. No dobra, wracamy do kopalni naszej cudownej. Do Red Rock Passage. No i cóż, no i lecimy. Szukamy następnej tej, tej stacji śmiesznej. Kuźwa, musiałem dostać. Mhm. To się przekopmy. Dobra, zajebiście. Nic nie ma. Mm. Dobra, pyk. Pyk, tutaj też nic nie ma. Dobra, tutaj też no nic póki co no nie ma. Dobra, dawaj dalej. Dobra, proszę bardzo. O, tutaj tu po prostu trzeba było, dobra. Mechanizm odkryć, no właśnie, pyk, ojej. I mamy upgrade cog. Fantastycznie. Co mamy, a tu mamy kolejną jaskinię. Dobra, udało mi się go zaciukać jeszcze. E, e. Dobra, łatwo. Um. Dobra, pyk, udało się. Mhm. Dobra, kuper, więcej tego. Miedzi. Dobra, ty weź to poniszcz. Wiem, że tu mamy jaskinię, ale no mówię, póki co też zdobędziemy trochę rzeczy. To poleci, niech poleci w dół. Okej, zaciukało tego cwaniaczka. Dobra. Tam. Zniszczony. Dobra. Nie! No kurwa mać.
Dobra. Tu już musimy się wydostać. Dobra. Bo tu już nic nie widzę praktycznie. Hmm. Trzeba się szybciutko stąd wydostać. Pyk, pyk, pyk. Lecimy na powierzchnię. Dobra. Trochę mam tych bogactw. Myślę, że ujdzie w tłumie. Tak, wiem, że potrzebuję świata. Nie, nie potrzebuję ciebie. Przechodzimy na górę. El Machino. No i dobra, tu mamy więcej tych rzeczy. E, nie, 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 nie to, nie to, nie to. Workbench. Upgrade. No póki co, no nie stać mnie na nic. Um, dawaj mi złoto. Pieniądze dawaj mi. Dobra. czternaście dolarów. Trochę mieliśmy dwadzieścia trzy. dwadzieścia sześć łącznie. Mam teraz czterdzieści sześć. E, czy coś mogę ulepszyć? Absolutnie nie mogę. Fantastycznie. E, sekundka. Dobra, przepraszam bardzo, już jestem. Dobra, e, no póki co jeszcze nic nie mogę zrobić. E, także no cóż, mówi się trudno. Dobra, pójdziemy jeszcze raz do kopalni, bo dlaczego by nie? Um, co czym tam w tej kopalni, co tam jeszcze ta kopalnia nam skrywa przed nami? Aczkolwiek ja tu widzę, że większość terenów już odkryłem. Chyba. No musiałem większość odkryć, przecież to jest niemożliwe, żebym nie odkrył większości terenów. No chociaż no tutaj widzę, że jeszcze... Kuźwa, serio się wydobyłeś. A? Pyk. A tutaj mamy też coś nowego. Dobra. Beryl, zajebiście. Dobra, Cooper, fantastycznie. No i dobra, możemy chyba iść do tej jaskini tak naprawdę. Tutaj niech coś poniszczy. Chociaż może to jeszcze odkryjemy. Tu sam się zabijesz. Brawo. X D. Byłem ciekawy, czy on tak coś się wykluje, no ale rzeczywiście się wykluł. Dobra, to pójdźmy do tej jaskini. Te jaskinie są ogólnie małe dosyć, z tego co zauważyłem. Cave in Catacomb. Dobra, tutaj tak. Hmm, czy to mnie nie przygniecie? To mnie przygniecie. No dobra, ale to widzę, że muszę to po prostu tak uciec mądrze.
Dobra. No okej. No ale to nie było nic trudnego. Tutaj natomiast tak, co się wydarzy? Myślę, że nie wiem jeszcze. Po prostu uderzymy to. Powstanie jakaś reakcja łańcuchowa, okej. Tutaj coś też jest, ale dobra, to jeszcze nie ma nic takiego ważnego. Okej, tu widzę, że trzeba będzie znowu spierdzielać. Trzeba będzie spierdzielać gdzieś tutaj. Tak. Trzeba będzie tak spierdzielić, dobra, już widzę. Dobra. Okej. Teraz możemy tu przejść na górę z powrotem. To chyba, no to chyba akurat nic. No nie, no dobra, jest jeden kog. Że weźmiemy go, zajebiście. Bo tu chyba więcej już nic nie ma. Nic nie wygląda na to. Dobra. Skoro nic nie ma, to nie ma. Poczekajcie, tu coś jest. Sekundka. No właśnie. I cyk. Pamiętnik. <clears throat> No i chyba tyle. Ła. No chyba tyle, nic więcej nie ma, tak mi się wydaje. No mamy odhaczone. Wydaje mi się, że, że z tego miejsca to jest wszystko. I tak naprawdę ja bym poszedł na górę i właśnie poszedł do tego gościa się spytać właśnie po pierwsze o upgrade. No tu widzicie, kończy mi się światło, więc i tak bym musiał schodzić gdzieś na górę. Ja nie lubię po ciemku. Dobra, więc po prostu wyjdziemy na zewnątrz. Okej, zobaczymy, co mi powie. To jest też o tyle spoko, że jakby mam też upgrade od razu właśnie serduszek, więc nie muszę kupować od... i to jest mniejszy problem. E, złoto, mam czterdzieści sześć, teraz zobaczcie. Sprzedaż. To wszystko jest warte dwadzieścia dolarów, ale cena piętnaście procent, więc zostanę dwadzieścia trzy, więc zajebiście. sześćdziesiąt dziewięć dolarów teraz mam. I użyjemy workbencha. Um, myślę, że ta lampa też, bo rzeczywiście ten, ten czas jest, jest dalej bardzo dla niej kłopotliwy. Um, I tak, mogę... Yy, zaraz zobaczymy to, ale pójdziemy do tego gościa. Bo tutaj coś masz, no właśnie, mam teraz te... Mam trzy te artefakty. Blueprint.
A, blueprinty są jakieś te. No, te, no perki, te perki właśnie. To ulepszenia chyba. No dobra. No dobra, no to, no to spoko. Dobra, ale wiecie co wam powiem? W tym momencie teraz zakończymy ten odcinek. Tak, kolejny odcinek, już piąty. Kończymy w tym momencie, także jeżeli odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. My się widzimy już niedługo w najbliższym odcinku, oczywiście z również um, oczywiście z SteamWorld Dig dwa. Trzymajcie się na razie, pa, cześć.